W dniu dzisiejszym w Gminnym Ośrodku Kultury zostanie wystawione przedstawienie widowisko taneczno-muzyczne Czarodziejska opowieść. Widowisko Czarodziejska opowieść powstało w roku ubiegłym w Dzielnicowym Ośrodku Kultury. Pomysł na całość widowiska, choreografia, scenografia, kostiumy to pani Monika Saktura. Pani Monika całość napisała i zrealizowała. W dniu dzisiejszym w ramach współpracy z Gminnym Ośrodkiem Kultury, tutaj duży ukłon w stronę pani dyrektor Katarzyny Rutkowskiej-Bernackiej za gościnne przyjęcie oraz potężny ukłon również dla wszystkich pracowników Gminnego Ośrodka Kultury, bo naprawdę zostaliśmy bardzo serdecznie przyjęci. I chcemy pokazać mieszkańcom Ujazdu, mieszkańcom osiedla Niewiadów właśnie naszą pracę, pracę z dziećmi, z młodzieżą na polu tanecznym.
Wszyscy mieszkańcy królestwa cieszyli się bardzo z kolejnych urodzin księżniczki. Każdy podarował jej piękne kwiaty oraz złożył życzenia płynące prosto z serca. Na przyjęciu pojawiły się również trzy wróżki.
Dzisiejszy dzień to doskonała okazja do rozpoczęcia współpracy między ośrodkami kultury. Mieszkamy blisko siebie, każdy z nas robi coś innego i pięknie byłoby wymieniać się tym doświadczeniem. Dzisiaj rozpoczynamy, mam nadzieję, stałą współpracę z Dzielnicowym Ośrodkiem Kultury, która będzie polegała na wymianie wspólnych doświadczeń i naszego dorobku.
Czarodziejska opowieść to widowisko taneczno-muzyczne mówiące o wartościach, o przyjaźni, o miłości, o tym, co tak cennego może nam uciec podczas codzienności. Nie komputer, nie telewizja, ale właśnie wzajemne sympatie, wzajemna przyjaźń to jest to, co jest najcenniejsze. Dzięki współpracy z rodzicami uczestników zajęć tanecznych, dzięki współpracy z jednostką wojskową dwudziestą piątą Brygadą Kawalerii Powietrznej na Gliniku. Wielkie podziękowanie również dla pana Marcina Saktury, który napisał muzykę, połączył to, zresztą jego głos w tle całego widowiska pięknie brzmi. Właśnie mogło powstać to nietypowe dla naszego miasta przedsięwzięcie. Niewielki ośrodek, dzielnicowy ośrodek kultury, a jednak tak duże, tak ciekawe widowisko muzyczne, które z pewnością i dużym, i małym bardzo się spodoba.
Bardzo piękny występ z Dzielnicowego Ośrodka Kultury w Tomaszowie Mazowieckim, tym bardziej, że jestem mieszkańcem tej dzielnicy. Tak jak pani dyrektor wcześniej mówiła, odtworzone po roku czasu dzięki pani Monice Sakturze przepiękna inscenizacja bajki, która, którą mogą podziwiać tutaj wszyscy mieszkańcy Ujazdu, jak i dzielnicy Niewiadów. Coś przepięknego. Ja jestem mile zaskoczony, że mogłem uczestniczyć w tak pięknej inscenizacji. Myślę, że będę brał udział we wszystkich występach naszej młodzieży z Tomaszowa Mazowieckiego, ale także i okolic.
Dzisiaj my jesteśmy gospodarzami, a już całkiem niedługo w planach są nasze wizyty, wizyty naszych grup i naszych kół w Dzielnicowym Ośrodku Kultury. Także będziemy się widywać wzajemnie w różnych miejscach, będziemy wymieniać się doświadczeniami i rozwijać współpracę.
Anna Zwardoń, dyrektor Dzielnicowego Ośrodka Kultury.
Własnym pracowników, tancerzy z zespołu tanecznego Impuls. Serdecznie dziękuję pani dyrektor Kasi Rutkowskiej-Bernackiej, pracownikom Gminnego Ośrodka Kultury w Ujeździe za naprawdę gościnne przyjęcie nas. My naprawdę tutaj czuliśmy się jak u siebie w domu. Wszędzie spacerowaliśmy, z wszystkich pomieszczeń korzystaliśmy, nikt nas nie przeganiał i tak powinno być w Domu Kultury. Także pani Kasiu, ślicznie, ślicznie dziękuję też e, wszystkim, którzy przyczynili się do jak gdyby wznowienia tego widowiska taneczno-muzycznego, bo premiera tego widowiska miała miejsce w ubiegłym roku e, w Ośrodku Kultury Tkacz, a teraz po blisko rocznej przerwie, dzięki właśnie pani instruktor Monice Sakturze, to wszystko zostało reaktywowane.